Są czasami przypadki w firmie, kiedy dochodzi do jakiejś tragedii i to zarówno takich, które są, które mają podłoże w firmie, jak i które są poza firmą, natomiast są związane z osobami, które w tej firmie pracują. Naprawdę są takie sytuacje, że wymagają i psychologów, i policji, i prokuratury, i wielu różnych innych rzeczy. Dlatego, jeżeli sobie zaczniemy od tej linii tych pierwszych, tych shop floor managerów, tych first line managerów, takich kierowników sekcji, brygadzistów, czy też liniowych, którzy do nas przychodzą, oni dość szybko powinni tematy eskalować, jeżeli widzą, to jest poza ich zasięgiem. Czyli to nie jest sprzeczka o to, kto komu wypił jogurt, tylko coś dużo poważniejszego i tak samo my jako tacy kierownicy. Są rzeczy, które możemy zrobić sami, są rzeczy, które mogą się zamknąć w czterech ścianach firmy. Są też rzeczy, które nie mogą, tak? I my po to mamy w firmie działy prawne, po to mamy dalej swoich przełożonych, żeby się umawiać na spotkanie ad hoc i podejmować dalsze decyzje, więc pamiętajcie, że najgorsze, co może być, to nie podjęcie tej decyzji, a nie to, że my nie jesteśmy w stanie jej podjąć, bo raz, że możemy nie mieć plenipotencji, a dwa, po prostu możemy nie mieć wiedzy, jeżeli ta sytuacja, mówię, dotyczy jakiegoś łamania prawa, jakichś takich bardzo, bardzo poważnych rzeczy, to nie warto brać tego ryzyka na siebie, czyli rozwiązywanie tego konfliktu musimy przenieść półkę wyżej.